Witam serdecznie już w piątej części o kryptozoologii. Dzisiaj opowiemy sobie o Hampie, tajemniczej istocie, która stała się następcą potwora z Loch Ness. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Rzekomy Hump ma zamieszkiwać jezioro Champlain na wschodniej części granicy USA i Kanady w Ameryce Północnej. Długość zwierzęcia waha się pomiędzy 5 a 12 metrów, przynajmniej tej części widocznej, ponieważ nie widziano go w pełnej okazałości. Stworzenie jest koloru szarawo-brązowego i podobnie jak potwór z Loch Ness ma długą i cienką szyję. Z zeznań świadków wynika również, iż ta kryptyda występuje stadnie. Podobnie jak w przypadku potwora z Loch Ness, jedną z wysnutych hipotez jest to, że stworzenie to może być plezjozaurem, który przeżył w jakiś sposób do naszych czasów. A co wy sądzicie na temat Humpa? Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem żegnam się nisko i zapraszam do obejrzenia innych filmów na kanale Pepa.